Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. Dzisiaj w nowych okolicznościach przyrody, ponieważ Maciek mi kazał trzymać mikrofon. Ja uwielbiam dźwięk z tego mikrofonu, ale po prostu nie wiem nawet jak ja sobie mam tutaj z nim poradzić. No ale dobra, niby to jest teraz takie fajne, więc tak, dzisiaj z nowym mikrofonem. I drodzy Państwo, dzisiaj obiecany temat z zeszłego tygodnia będzie o prokrastynacji, czyli o odkładaniu rzeczy do zrobienia w czasie. Tak, no i jedziemy z tematem. Ja jeszcze przypomnę o subskrypcjach, lajkach i komentarzach do tego filmu i do całej naszej reszty, którą do tej pory już tutaj uruchomiliśmy. Drodzy Państwo, dzisiaj o prokrastynacji. I tak, zapowiedziałam wcześniej, że będzie o tym, jak prokrastynacja trochę działa tak jak mechanizm obronny, przed czym ona nas chroni, więc zaraz przejdę do tego. Natomiast na samym początku jeszcze chciałabym zauważyć jedną rzecz. Jeżeli chodzi o odkładanie rzeczy na później, to czasem mylimy prokrastynację z lenistwem. I no, że po prostu tacy jesteśmy leniwi, że się nam nie chce, że przekładamy rzeczy, gdzieś tam coś tam, nie wiem, jakiegoś maila na później, albo jakieś spotkanie, albo jakiś telefon. I lubimy sobie tak powiedzieć, tak jakoś powiedzieć, pomyśleć o sobie, że kurczę, no coś z nami jest nie tak, że jakoś tak nie, że no tacy jacyś leniwi, nie? Prokrastynacja nie jest lenistwem, więc tutaj na samym początku lenistwo jest wtedy, kiedy ci się nie chce, nie robisz tego i masz to wszystko gdzieś po prostu, czy to zrobisz, czy to nie zrobisz, nie ma tam wyrzutów sumienia, no i po prostu o tak, nie? Natomiast jeżeli chodzi o prokrastynację, no to tutaj już mamy trochę bardziej złożony problem. Prokrastynacja jest, tak jak mówiłam, odkładaniem rzeczy, zrobienia jakiejś rzeczy, przeprowadzenia jakiegoś, nie wiem, wydarzenia na przykład, nie? Albo jakiegoś projektu, tak? Odkładasz to na później. Czasem mój mąż tak mówi mi, że tak, no, odkładasz na świętego nigdy, nie? To jest coś takiego. I ten moment odłożenia właśnie danej, no nie wiem, danego maila, tak? Albo danego telefonu, jakiegoś spotkania. Ten moment, kiedy odkładasz, on przynosi wtedy ulgę. Potem poznasz, to jest taki pierwszy krok w prokrastynacji, że masz pewne napięcie, czujesz jakieś, nie, jakieś spięcie, jakiś lęk, jakiś przymus, jakieś emocje ci się tam pojawiają.
I kiedy to odłożysz, bo masz jeszcze trochę czasu, to czujesz takie uff, no dobra, nie? No to jest ta ulga. No tylko, że to jest taka chwilowa ulga. Ty się możesz zająć czymś innym, na przykład przeskrolować sobie później przez 2 godziny jakieś social media, albo nie wiem, przez 2-3 dni masz święty spokój, więc sobie tam, nie wiem, wejdziesz na Netflixa i przeglądniesz jakiś serial, ileś tam odcinków. No ale później przychodzi ten deadline, później przychodzi ten termin zrobienia już naprawdę tej rzeczy, którą masz zrobić, tak? Termin napisania tego maila, termin zadzwonienia w sprawie jakiejś tam, albo termin spotkania, albo termin wysłania czegoś, tak? Jakiejś pracy, czy jakiegoś tam, nie wiem, kawałka jakiegoś projektu. I wtedy przychodzi ten moment, kiedy znowu ten stres się nakręca, tak? Nakręca się stres, niepokój, lęk, pojawia się poczucie winy, pojawia się wstyd, że ajej, no bo mogłem wcześniej, mogłam wcześniej, a znowu odłożyłem, odłożyłam to, znowu muszę działać pod presją. Nie? Takie różne myśli się pojawiają tak naprawdę to na swój własny temat, tak? Różne epitety lecą, jaki to jesteś właśnie, nie? Leniwy i tak dalej. I teraz właśnie prokrastynacja na tym będzie polegała, że przesuwasz pewną czynność w czasie, odkładasz ją sobie w czasie, czujesz tą ulgę, ale do czasu czujesz tą ulgę, bo później zaczyna cię znowu spinać, no bo niestety, ale to coś trzeba zrobić. I tam w tym momencie pojawiają się trudne uczucia, wyrzuty sumienia i wstyd. I teraz, drodzy Państwo, ja nie wiem, dalej nie wiem, czy dobrze trzymam ten mikrofon, no ale dobra, uwaga, uwaga. Prokrastynacja jest tak naprawdę wierzchołkiem góry lodowej. I żeby z tym coś zrobić, to musimy zobaczyć, co jest pod spodem. Bo pod spodem jest pewna, no taka powiedzmy, są pewne przekonania, mamy takie pewne schematy myślowe, schematy działania, schematy w ogóle funkcjonowania, które powodują, że my odkładamy coś, że my tego nie robimy, co mamy zrobić tu i teraz albo w najbliższym czasie, że my to przekładamy, że my to odkładamy. No i powodów może być wiele. Jednym z nich jest na pewno lęk. Lęk przed różnymi rzeczami tak naprawdę. Lęk przed tym, boisz się tego, że ktoś to oceni, czyli lęk przed oceną, lęk przed porażką, lęk przed tym, że na przykład to nie jest jeszcze wystarczająco dobre. Do tego będzie się właśnie tutaj nam dołączał perfekcjonizm, tak? Więc, że to musi być idealnie zrobione, że ty to jeszcze odwleczesz w czasie, gdzieś tam w domyśle jeszcze sobie No nie wiem, może coś tam jeszcze poprawisz, może jeszcze coś dołożysz, może jeszcze jakoś ulepszysz, ale tak naprawdę tego nie zrobisz, bo będziesz właśnie scrollować sobie social media, tak? Albo będziesz sobie, nie wiem, oglądać kolejny odcinek serialu. Albo zrobisz jeszcze coś innego, a to będzie sobie leżało odłożone, tak? No ale gdzieś tam jest takie myślenie, że no to nie jest idealne, ale jak ja to przełożę, to jeszcze coś tam udoskonalę i już będzie okej. Uwaga na perfekcjonizm i na wszystkie możliwe właśnie wokół tego jakieś przekonania i też lęki, tak? Lęk przed oceną mówiłam, przed porażką mówiłam i właśnie to. I również może się pojawić lęk przed sukcesem. To jest takie bardzo ciekawe, dlaczego odkładamy rzeczy. No, jeżeli odłożymy jakąś rzecz, to, drodzy Państwo, my tego nie zrobimy. A jeżeli zrobimy i nam się uda, tak, co daj Boże, żeby się udawało, no to uwaga, uwaga, być może przyjdzie jeszcze kolejna rzecz za tym, tak? Bo za sukcesem będzie stała kolejna możliwość osiągnięcia czegoś, tak? Więc być może jest to taki lęk przed osiągnięciem pewnego pułapu, przed osiągnięciem jakiegoś sukcesu i no, pasowałoby dalej się postarać trochę, tak? Pasowałoby, nie wiem, na przykład staniesz wtedy przed kolejnym zadaniem i nie chcesz się z nim właśnie zmierzyć, prawda? Więc tutaj uwaga też na to, tak, na ten lęk nie tylko przed porażką, ale też właśnie przed sukcesem. I mamy ostatnią rzecz, to unikanie trudnych emocji. I tutaj pod ostatnim filmem, tym z zeszłej niedzieli, to był film o projekcji. Tam był jeden z komentarzy i tam w tym jednym z komentarzy była prośba odnośnie tego, jak połączyć, czy prokrastynacja łączy się jakoś z traumą. Drodzy Państwo, no ja tutaj raczej te filmiki, one są takie bardziej edukacyjne. Ja nie jestem z zawodu psychologiem, jestem coachem, więc nie zajmuję się już aż takimi tematami typu właśnie trauma, chociaż tutaj się przewijają gdzieś te tematy, no bo nie unikniemy. Natomiast tak, jeżeli chodzi o traumę, i później konsekwencje traumy, to tak prokrastynacja może z tym być związana. Ja tylko tutaj tak trochę dotknę tego tematu, ponieważ jeżeli chodzi o takie dyskusje o traumie i o skutkach traumy, no to najlepiej to już później gdzieś w gabinetach ze specjalistami, tak, z psychologami, psychoterapeutami. Prokrastynacja występuje przy depresji. Ona jest tam związana właśnie też z poczuciem bezradności, bezsilności, niemożności ruszenia, tak, z miejsca. To jest taka pewna prokrastynacja, ona pomaga w tym stanie, jakby trwać w tym stanie depresji. Prokrastynacja również pojawia się przy ADHD. Tam przy tych właśnie kłopotach z koncentracją, z takim, nie, sfokusowaniem się na wykonanie jednego zadania i możemy właśnie przez to możemy odkładać, tak, kolejne zadanie i kolejne, bo nie możemy ogarnąć po prostu tego tematu ze względu na no właśnie te no po prostu jakby całą złożoność, tak, tego no ADHD, jeżeli chodzi o to. Prokrastynacja pojawia się również w zaburzeniach obsesyjno-kompulsywnych. Też odkładamy pewne rzeczy, no bo musimy zrobić, tak, powtarzać pewną czynność i nie możemy zrobić innych, nie możemy dokończyć na przykład innych, gdzieś tam, nie wiem, jakichś projektów, no bo tutaj wcina się jeszcze coś innego. No ale to jest związane, prawda, no też z innymi rzeczami, tak, z lękiem głównie. Tak. I tak jeszcze myślę, tak, przy ADHD, przy depresji, przy tych zaburzeniach kompulsywnych. Aha, no tak, przy zaburzeniach lękowych, jeszcze sobie tutaj <laughs> wypisałam. Tak, przy zaburzeniach lękowych, no to jest związane z lękiem. Jeżeli byliście wychowywani raczej w takich surowych środowiskach, w takich rodzinach, gdzie naprawdę nie wolno było popełnić żadnego błędu, gdzie wymagany był taki wysoki poziom naprawdę, jakiś tam, nie, perfekcjonizm tam będzie. I jakby nie byliście widziani w swoim, w takim, no, tych przeróżnych swoich stanach emocjonalnych i nie tylko, w jakich człowiek tylko może być. Jeżeli nie byliście widziani, nie byliście przyjmowani, nie byliście jakby jako dzieci, no szczególnie jako dzieci, tak? Nie byliście jakoś obejmowani uwagą w tych momentach, tylko właśnie było takie, <clears throat> no, że musi, nie? Musi być idealnie, musi być super, nie może być jakiś tam, nie? Nie może być niedociągnięć, nie może być błędów, nie może być porażek.
Jeżeli byliście wychowywani w takim środowisku, w takim klimacie, to to gdzieś tam jest przyczynkiem później zaburzeń lękowych. No i prokrastynacja w związku z tym będzie związana z lękiem po prostu przed tym, że poniesiesz porażkę, że się coś nie uda, że coś właśnie jest będzie nieidealne, że coś się gdzieś tam po drodze może wykrzaczyć i jak sobie ty z tym poradzisz, tak? Więc zobaczcie, tak, prokrastynacja jest częścią składową, jakby jest powiedzmy takim objawem, jednym z objawów różnych też zaburzeń. No oczywiście też związanych z wcześniejszymi traumami. Jeżeli tutaj chodzi o jeszcze takie połączenie, to przy traumatycznych doświadczeniach mamy ograniczoną umiejętność radzenia sobie później, przy możliwości występowania jakichś triggerów, to mamy taką ograniczoną możliwość radzenia sobie ze swoimi emocjami. I prokrastynacja trochę nas chroni przed tym, żeby przeżywać te emocje. I dlatego mówiłam na początku, jeżeli jest jakiś taki motyw, że masz jakieś napięcie, bo musisz, nie wiem, zadzwonić, tak, wykonać jakiś telefon, albo się z kimś spotkać, albo omówić jakąś sytuację i ta sytuacja na przykład, ona może powodować jakiś konflikt, rośnie w tobie napięcie i lepiej wtedy odłożyć, powiedzmy lepiej, tak? I wtedy odkładasz na przykład ten dany, tą rozmowę na przykład, albo to spotkanie i czujesz ulgę, to to jest związane z tym, że jest tam lęk przed spotkaniem się z różnymi na przykład trudnymi emocjami, które pojawiają się w sytuacjach konfliktowych. I gdybyśmy tak dobrze prześledzili tą historię, to ona by mogła sięgnąć właśnie jakichś takich traumatycznych doświadczeń w dzieciństwie na przykład, nie? Ale ja tutaj tylko tak zaznaczam, nie chcę wchodzić w szczegóły, bo jeżeli nie radzicie sobie na przykład z prokrastynacją i trudno wam jest samemu sobie pomóc, tak? Ja zaraz jeszcze powiem, po prostu ten film będzie długi, długi, nie mam tutaj żadnego zegarka, ale czuję, że już długo gadam. Jeżeli macie problem z tym, żeby sami z tego wyjść, no to szukajcie pomocy specjalistów, tak? Tak jak mówię, jeżeli prokrastynacja wam przeszkadza, to to jest, jeżeli na przykład zawalacie terminy, jeżeli pojawiają się wam jakieś konflikty w partnerstwie, w małżeństwach, to wtedy to jest powód do tego, żeby szukać pomocy u specjalistów. Natomiast jak sobie można radzić z prokrastynacją? No, są takie różne metody. Jeżeli czujesz się na przykład przytłoczony, przytłoczona jakimś zadaniem do wykonania, to Jeżeli to zadanie jest duże, tak, to po prostu podziel sobie je na małe kawałeczki. To są takie typowe sposoby radzenia sobie z jakimiś konkretnymi problemami, tak? Podziel to na małe kawałki, podziel to na małe, strawne kawałki. To jest tak, wiecie, jakbyście mieli, nie wiem, włożyć całego hamburgera albo całego kotleta na raz i go zjeść, no to nie. To lepiej go w małych, po kawałeczku, nie? Pokroić sobie, tak, na małe kawałeczki, no i wtedy on jest bardziej zjadliwy. Tak samo będzie właśnie z jakimś zadaniem, z jakimś projektem. Potnij sobie to na małe kawałeczki. Są też takie metody kanapki, dzisiaj takie trochę jedzeniowe rzeczy <laughs> tutaj mi się wtrącają. Metoda kanapki, czyli robisz jakieś zadanie i przekładasz to jakąś przyjemnością, jakąś nagrodą. I później kolejna część tego zadania i kolejne przełożenie jakąś nagrodą, jakąś przyjemnością, tak? Takie trochę blokowe, trochę takie no też planowane, tak? Zaplanowane poradzenie sobie z danym na przykład projektem albo z daną sytuacją, tak? Że zrobisz tego część danej sytuacji i ciach, jakaś nagroda, tak? Później zrobisz kolejną część, nie, jakiś odpoczynek, tak? I znowu zrobisz kolejną część. Bardzo dobrą metodą też radzenia sobie z prokrastynacją jest nauka radzenia sobie z emocjami tak naprawdę, tak? Czyli jeżeli macie trudność w tym, żeby ogarnąć jakoś emocjonalnie daną sytuację, na przykład jakieś spotkanie, no to dobrze jest przygotować się jakoś mentalnie do tego, ale też przygotować się emocjonalnie. Na przykład sobie, nie wiem, jakieś, nie wiem, techniki relaksacyjne sobie gdzieś tam zapodać wcześniej, żebyście po prostu umieli sobie poradzić później, kiedy przychodzi dana sytuacja, żebyście mieli w sobie zasoby, z których będziecie mogli czerpać i będziecie mogli sobie no, jakby iść kroczek po kroczku w tej danej sytuacji. Tak? Czyli lekiem na prokrastynację będzie wchodzenie w daną sytuację, ale nie tak na łubudu, żeby po prostu, wiecie, po prostu wejść i utonąć, tylko po prostu zaplanować sobie daną sytuację, podzielić ją sobie na małe kawałeczki, przygotować się do niej, tak żeby już w sobie mieć zasoby, żeby sobie z tych zasobów czerpać już w momencie, kiedy jesteście w danej sytuacji, nawet jeżeli ona jest trudna do zrobienia, czy tam do wykonania.
Okej, drodzy Państwo, kończę. Ja nie wiem, czy ja się tutaj dobrze nagrałam na tym mikrofonie, ale już jest dość ciężki, więc będę kończyć ten filmik. Tak, ale poza tym wszystko już powiedziałam odnośnie prokrastynacji. I na następny tydzień będzie o kreatywności i będę też miała pewną książkę do polecenia. Kreatywność jako tak trochę odpowiedź właśnie na prokrastynację. Odpowiedź na to, co jeszcze można zrobić, żeby nie wejść w jakieś takie błędne koło odkładania i odkładania rzeczy na później. No, zobaczymy, jak kreatywność odpowiada na to, na prokrastynację. Dobrze, i to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Pa.